No niestety, tak jak widać, nie udało się. Rybeczka padła. No cześć wam, no. Tak jak widzieliście na początku, niestety rybka padła. Ja nie mam naprawdę szczęścia do tych tęczanek. Tam już ktoś w komentarzu właśnie napisał, że niestety, znaczy no, nie to, że niestety, tylko no nie trzymają mi się tęczanki, no nie. A wszystko inno się elegancko trzyma, tylko nie te tęczanki. Co by wam tam powiedzieć? No tęczanek mi zostało na tą chwilę tylko pięć. Żadna inna ryba mi nie zdechła. Tam jeszcze jej nawet nie wyłowiłem, zaraz ją będę wyciągał. Żadna inna ryba mi nie zdechła. Jedyny jeszcze problem był z tymi otosami, ale te otosy to yy, na początku, to tak jak powiedziałem wam wcześniej przy wrzuceniu, dwa od razu były padnięte praktycznie. Ale ta czwórka dalej sobie elegancko radzi. Żyją, nie ma, yy, no nie widzę tam jakichś problemów z nimi. Yy, nie wiem, czy tam będziecie widzieć, ale mieczyki się znalazły wszystkie. Ten jeden, co też mówiłem, że go nie wiem, gdzieś się schował. On się tak co chwilę tak się gdzieś chowa i no naprawdę no, ciężko go znaleźć. Nie, nie mogę go namierzyć. Ale jest, żyje. No teraz tam przesunę wam troszeczkę, to zobaczycie, że on tam jest. To w rogu są, widzicie, są trzy. No w sumie teraz cztery widać. Jeden, dwa, trzy, cztery. No. Dobra, tak ustawię z powrotem, sorki. No. Dobra, no to tak. Ze zmian to praktycznie żadnych tutaj nie było. Doszło tylko jeszcze dziesięć brzanek Titeja. No ja je bardzo lubię, te rybki. No w sumie jest ich tutaj dwadzieścia sztuk. Sorry, tak o, jeszcze tak, żebyście widzieli to mniej więcej to akwarium. No, jest dwadzieścia sztuk. Wszystkie roślinki yy, oprócz tej Vallisnerii spiralis. Vallisneria spiralis się po prostu rozpuściła. To już tego, raczej już nic z tego nie będzie. Reszta wszystkie roślinki sobie jakoś radzą. Yy, tutaj każdy anubiasek yy, od tego momentu, gdzie wam ostatni raz pokazywałem, no to już nawet niektóre dwa liście wypuściły, tak z tego co widzę. To wam później pokażę za chwilkę na, na zbliżeniach. Anubiasy naprawdę powiem wam, że tutaj się elegancko trzymają. Anubiaski tak. Ale to Microsorium Windaloo, co jest tam na, Na tych korzeniach tam z przodu. No raczej nie idzie. Tamto mikrozorium znowu po lewej stronie to mikrozorium mini. Yy, jakoś wydaje mi się, że może dać radę. Yy, nawet powiem wam, że to yy, ta hydrokotyle, nie hydrokotyle, co ja mówię, nie, dobrze, hydrokotyle Japan. Tak, hydrokotyle Japan, coś takiego. Ta z tymi małymi listkami taka roślinka. No rośnie, tylko że ma strasznie malutkie te, te listki. A to, tak jak mówię, no jest wina, wina światła, no bo tu światła mamy dwadzieścia pięć watów na trzysta litrów, no to także no nie możemy się tutaj rewelacji spodziewać. No jeszcze trochę też wpada światła yy, z tej hydroponiki, co jest na górze. Ta, tylko że ona jest no dosyć wysoko i tam są takie zwykłe żarówki G U dziesięć. No ale teraz z tego też zauważyłem, że mam problem się pojawił jeden, bo mam chyba nie okrzemki, tylko mam brunatnicę. A to przez to, to też wam zaraz pokażę, że dołożyłem taką lampeczkę, niby to jest tam full spectrum, ale to dołożyłem właśnie do hydroponiki i ona tam świeci mi też, wali trochę na to akwarium. No i w tym mi, no widzę to po prostu po tym piasku, że on tak troszeczkę bardziej zbrązowiał. No i widzę też na korzeniach, na liściach. Także będzie trzeba ten problem jakoś rozwiązać. No pomyślimy nad tym. No to jest, to jest taki właśnie jedyny problem, który teraz tutaj jest. No jedyny i najważniejszy. Co tu się jeszcze wydarzyło? No mieczyki. Już musiałem wziąć tą sami, te dwie samice. No już były kotne. Kotne, czy jak to tam się nazywa przy tych rybkach. Multum małych mieczyków mi teraz tu pływa. Też pewnie zobaczycie. Nawet widać stąd, tylko nie wiem, czy na, na zbliżenie wam później pokażę. No, no to jest, no z jednej strony dobre jest to, że mogą na nie polować tylko to ich rodzice, no bo ta reszta to już są chyba takie troszeczkę dla nich za duże. Chociaż też mogą je podgryzywać, ale no widzę, że ich nie ubywa za bardzo. Kryją się tam w tej, pomiędzy tymi kamieniami, tym wszystkim. Także no może coś się uchowa. Tam niektórzy mówią, że, o, że, że się tam z nimi z dwadzieścia będzie i tam trzydzieści zaraz tych mieczyków. Ja powiem wam, że ja lubię mieczyki. Będzie trzydzieści mieczyków, to będzie trzydzieści, no.
Akwarium naprawdę jest... Przyjmie spokojnie jeszcze trzydzieści mieczyków. No ale na pewno no, no, nie będę tego trzymał na aż trzydzieści, no, na pewno komuś oddam albo coś, ale no jeszcze tam z dziesięć to mogę spokojnie mieć. Yy, także ten, co do obsady rybnej, no to kurde, zastanawiam się cały czas, jakie rybki dokupić. No ja bardzo lubię na przykład Molinezję. Yy, ma jeden taki kolega właśnie, yy, kurde, naprawdę muszę wejść na, na jego kanał i powiem wam nick w następnym filmiku. Ma tak piękne te czarnuchy, takie duże. On na pewno wie, o kogo, o kim mówię, bo, yy, bo nieraz mu to w komentarzach napisałem. A ja bardzo lubię Molinezję tak samo. Tylko właśnie czarnuchy. Najbardziej lubię czarne Molinezje. Może też tutaj dokupię. Zobaczymy. Później w następnym filmiku to polecam też kanał kolegi. No, no nie mogę naprawdę, no, kurde, teraz bym mógł zobaczyć. A w sumie to poczekajcie, zobaczę, bo żeby nie było, że tego zaraz krótkie cięcie, zaraz zobaczymy. No okej, jestem z powrotem. To kanał Priorytet siedemdziesiąt pięć, dokładnie. Priorytet siedemdziesiąt pięć. Tam chłopak pokazał, jakie ma y, akwarium z molinezjami. Naprawdę tylko pozazdrościć, coś pięknego. No w ogóle wszystkie rybki, które tam pokazał, ma tam parę zbiorników. No coś fantastycznego. Polecam. Priorytet siedemdziesiąt pięć. No jest super, no jest też jest multum w, w kanałów, które polecam. Kryl Aqua. Już o tych z takich właśnie mniejszych, mniej znanych, ale naprawdę mają bardzo fajne. I też dziękuję za polecenie mnie. Kryl Aqua. Mają naprawdę bardzo... Yy, ma, są małe kanały, ale fajne, ale fajne filmiki i fajne naprawdę ryby, no nie? Ja powiem wam, tak naprawdę ja nie jestem jakimś tam znawcą ryb. Nie jestem... Yy, ja bardziej właśnie siedzę w, siedzę w roślinach. Ja już kupę lat wcześniej siedziałem na tych, bawiłem się w te high-techy i te sprawy. Yy, potem właśnie mam te komputery, te C O dwa i to wszystko, no nie? Ale to już wam, tak jak wcześniej powiedziałem, że no za bardzo już nie mam na to czasu, a takie akwarium, które jest teraz tutaj, to jest naprawdę dla tych, co nie mają czasu, no to tylko takie akwaria, że wkładamy łapska raz na jakiś czas, nie musimy co tydzień przycinać tych roślin. Każdy, ja tam absolutnie nie hejtuję, żeby ktoś tam nie pomyślał, że ja hejtuję akwarystykę tam high-tech, tylko mówię, że to jest całkowicie inna dziedzina akwarystyki, no tak dla, dlatego tak samo yy, nie lubię też, jak ktoś na przykład opisuje, opisuje swoje akwarium, które prowadzi na przykład w sposób taki low-techowy typowo, a przychodzą goście, którzy akwarium mają, yy, nie wiem, no Kurde, światła na sto litrów mają dwieście watów, wszystkiego i oni mówią, że to nie tak, tamto nie tak, to nie tak. To jest całkowicie inna akwarystyka, sam się o tym przekonałem. No, sam się o tym przekonałem, no, sam się o tym przekonałem, jak wchodziłem do high-techa, bo ja wcześniej tak samo miałem tylko low-techy. Ale to nie ma nic kompletnie wspólnego z takim akwarium, które na przykład ja prowadzę tutaj. I no tyle, tylko tyle mogę wam powiedzieć, no takie akwarium te high-techowe, no to każdy z nas wie, dobrze, to nie trzeba być jakimś tam wykształciuchem, żeby wiedzieć, że ryby w takich akwariach za dobrze się nie czują, bo to nie są warunki dla ryb, tylko to są warunki dla roślin. Dlatego ja też, wracając do tematu, ja za bardzo na rybach się nie znam. Czasami walę takie buraki, że się w pale nie mieści. Yy, ale stwierdziłem, że będę po prostu kupował rybki takie, no na pewno no poczytam tam mniej więcej, żeby tego, żeby było wiadomo, mniej więcej zbliżone chociaż przynajmniej temperatury, no nie, i ta, i ta twardość wody, no ale gaf tysiące strzelam i powiedziałem, nie wiem, co to będę miał za ryby. Zastanawiam się właśnie jeszcze nad górami teraz mozaikowe, bo gurami mozaikowe mi się najbardziej podoba. Chciałem, ostatnio też właśnie teraz byłem w tym, były tylko, że były te gurami złote, no ale już widziałem w akwarium, że ryby miały ospę, także nie brałem tego w ogóle, nie ruszałem, nie, nie wchodziło to. U mnie to w ogóle jest problem z tymi rybami, żeby kupić jakiekolwiek fajne ryby, bo no, są same pospolite. Chciałem tych tęczanek nakupywać, no nie, tak to muszę wszystko kupować tylko i wyłącznie z wysyłki. Nie ma też tutaj blisko gdzie jakichś fajnych hodowli, a jak są hodowle, no to mają właśnie typowo takie najprostsze jakieś tam molinezje, mieczyki i takie no pospolite rybki, no nie. No dlatego ja też tu nie, nie będę na siłę, nie wiadomo, jakiś tam ryb tutaj sprowadzał, te, to ma być fajne. Tak stwierdziłem, to będzie akwarium wielogatunkowe, kolorowe. Na przykład tak jak brzanki Titea mi się zajebiście mi się podobają. No. Tęczanki mi się też neonowe podobają, ale widzę, że chyba z nich nic nie będzie. Ja też nie rozumiem, dla mnie to jest kosmos, jak one stąd wyskakują, te ryby, bo to jest to, <laughs> no to jest, no wszędzie jest poliwęglan, mam tylko małe, to takie już otwory są na styk powycinane na y, filtry, no nie? I kurde, i jakoś znajdują miejsce, żeby przy tym gdzieś filtrze wyskoczyć albo coś. No dwa już suchary znalazłem, trzy padły, co wam mówiłem, dwa suchary znalazłem, zostało mi pięć tęczanek i tyle. A przypuszczam, że jeszcze z dwa, trzy tygodnie zostanie mi za trzy, cztery. No.
Dlatego no, jeżeli one padną, to jeszcze coś ze dwie padną, to już na pewno nie będę kupował tych tęczanek. No. Dobra, no ale tak jak mówię, no tutaj teraz problem wychodzi właśnie z tymi yy, brązowymi glonami, tam brunatnice. Musiałem w końcu przetrzeć szyby pierwszy raz. No to gąbeczka była nie zielona, tylko była właśnie brązowa. Bo no, pojawił się problem. Nie wiem właśnie, czy to nie jest przez to światło, które zaczęło wpadać do tego akwarium, bo, bo wątpię, żeby to było przez lampę, która... Albo no też to akwarium, powiedzmy sobie szczerze, nie jest też jeszcze dojrzałe w pełni, no nie? Ono sobie jeszcze dojrzewa, także tu jeszcze wiele przygód może być. No jak na razie było bezproblemowe, ale kiedyś te problemy, no wiadomo, w każdym akwarium kiedyś coś zawsze może wys- wyskoczyć. No ale dobra, no to teraz wam tylko tak pokażę, co się tam pozmieniało. No jeszcze powycinałem też troszeczkę tych y, listków takich, te co już były tak naprawdę, to znaczy nie były zaglonione, tylko te co były zawalone tą zielenicą punktową, ale z tego starego, no jak je dopiero włożyłem, pozostawiłem tylko te liście, co, po, co by wyrastały w tym akwarium. No i tyle. Dobra, no to teraz was zabiorę tak na krótko zbliżeń, chwilkę zbliżeń. Okej, to jesteśmy przy akwarium. To teraz wam to pokażę właśnie te zmianki. Tak od razu na początku to wam pokażę tak. Zobaczcie, jak to jest. Widać tu, jak wygląda ten poliwęglon. Zobaczcie, jakie to są dziury. Tu jest praktycznie na styk, tam jest na styk. No i tu jest tak, też na styk wycięte prawie. No. I tu jest taka jeszcze dziurka, żebym też mógł pokarmić coś. I powiedzcie mi, którędy te tęczanki wyskakują. A tu jeszcze wam pokażę tą gąbeczkę. Tak wygląda gąbeczka po czyszczeniu właśnie szyby. Widzicie, takie brązowe? Swoją drogą polecam te gąbki do czyszczenia. To są gąbeczki takie, to żona je chyba w Actionie, ona to nazywa magiczna gąbka, czy coś w tym stylu. Yy, one mają to do siebie, to jest dobre, że jak wodę wyciągacie z akwarium, to w ogóle nie, nie leci z nich woda. Praktycznie wszystko, co zbiorą, to wyciągacie z powrotem. Naprawdę rewelacja. Fajne. Dobra, wracając do akwarium, no to... Aha, i jeszcze jedno, to pokażę wam. Yy, tu jest ta lampka. I odkąd tą lampkę dołożyłem, ona mi, no widać nawet takie cienie na hydroponice. No i ona też wali trochę tutaj do akwarium. No i nie wiem, czy to przez to, czy nie.
Kiki, zamknij te drzwi. Dobra. Yy, no to wracamy. Także tak. Tutaj widzicie anubiaski. Wszystkie są. Rosną sobie spoko. Tu jest nowy listek. Yy, to hydrokotyle widzicie, jak się rozrasta. Kurde, no naprawdę to jest kiepsko. Te kolory są całkowicie inne na yy, żywo niż na telefonie. No, ciężko jest tam uzyskać, no ale dobra. Yy, tutaj ten anubiasek ma dwa nowe listki. To jest nowy anubias. Tamten już ma kilka wypuścił nowych, ale to już jest stary. Ta yy, yy, krypcia elegancko rośnie. Tak stwierdziłem, że chyba jak ta sobie radzi, to dokupię tu jeszcze ze dwie krypty. Ale to już tam Venti kupię. Bo ona jest fajna, zielona, duża rośnie. No ale jeszcze wydaje mi się, że jest jeszcze trochę za wcześnie, że to dno jeszcze nie jest na nie gotowe. No ale możemy spróbować. Yy, co my tu dalej mamy jeszcze? No, tutaj powycinałem te wszystkie długaśne takie, co były. Wszyscy, yy, z tych, to jest, jak to się nazywa? Kurde, zawsze zapominam, jak ta roślina się nazywa. Ona ma taką schizmatoglossis, coś takiego, nie wiem, no. Yy, tu macie alternatę, te sadzonki wszystkie, co posadziłem wcześniej, takie malutkie. Widzicie, że wszystko sobie elegancko rodzi. Tu jest też ta alternatea. Anubiaski. Tu widzicie ten anubias barteri, jakiego puścił nowego liściocha elegancki. Tu dwa nowe listki są. Tam z tyłu widać, też są dwa nowe listki. I to w przeciągu naprawdę paru dni. Tutaj widać, jak hydrokotyle się rozrasta, tylko że te, no widzicie, te malutkie listeczki takie, no nie? Ale rośnie, to mnie cieszy. Tu mamy to mikrozorium mini. Po nim, no niestety, no nie mogę ocenić, czy to rośnie, czy nie rośnie, bo no nie jestem w stanie określić. Ale widzę, że nic się z nim nie dzieje na razie. Liście są żywiutkie, kolorowe. Także jest ok. Co my tu mamy dalej? No te bucki, to wszystko to jest już dawno. Te wszystkie takie, te, o te czarne tutaj takie liście widzicie. No nie chce mi się z tym bawić, o widzicie tutaj. To wszystko to jest to stare. No ja wiem, że się powtarzam, ale nie wszyscy o tym wiedzą, bo niektórzy pierwszy raz oglądają ten film na moim kanale, także tylko mówię, że to nie są... Ja już te rośliny takie włożyłem z tymi glonami. One już poczerniały praktycznie i... No tu jest ta Egeria densa, ta moczarka.
Radzi sobie, tam z tyłu też są te moczarki. Tam, tam jeszcze z tyłu też wam pokażę, tam nie wiem, czy zobaczycie, jest taki liść, może mi się uda to przybliżyć. O, widzicie, to jest ten taki liść duży, to jest aponogeton jakiś, tylko nie pamiętam jaki. On jest tam bulwa włożona. No i na razie nie wiem, czy sobie to radzi, czy nie radzi, zobaczymy. Yy, liść jest cały, nic się z nim nie dzieje, jest ok. Ale ta z tyłu Vallisneria spiralis to, tak jak widać, rozpuściła się totalnie. To z niej już raczej chyba nic nie będzie. No chyba, że coś z tych korzeni jeszcze coś wyjdzie, ale no zobaczymy, może się pokaże. No. Także no tak to wygląda na razie całość. No teraz to już jak się tak oddali, to te kolory są kurde trochę bardziej zbliżone, bo to naprawdę no, są takie fajnie nasycone te kolory. A jak przybliżam, to albo to światło jest takie, to tak bardzo wyblakle wygląda. Ale kolorystycznie naprawdę wygląda to super. No. Także no, jestem bardzo zadowolony. Nie narzekam. Sorry tam za syna. On tam marudzi. No ale dobra. Chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. No. No pokażę wam jeszcze w sumie to tak jak już kręcę, to pokażę wam jeszcze tę hydroponikę. Tak wygląda na tą chwilę. Ta roślinka się przyjęła. Tutaj ta roślinka, ja kurde nie pamiętam ich nazw, ale też widać, to jest nowe. Czyli też się przyjęła. Nawet widać, jak się kieruje w stronę światła. Tu nowy listek, następny też. To widać wszystko, to są nowe listki. A włożyłem takiego badyla suchego jak tutaj prawie. Yy, tutaj muszę dzisiaj spryskać trochę, bo one lubią, jak się trochę pryśnie. Mam to, to zakurzone całe są, ale yy, ta monsterka elegancko się, tu już widać nowy listek. To jest już tutaj. Yy, co tam mamy dalej? Te wszystkie, co tutaj widać, to są potosy, tylko to jakieś tam, kurde, no naprawdę, jak chcecie, to wam mogę te nazwy później podać, bo nie znam się na tych łacińskich nazwach, ale no wszystko sobie radzi. Tutaj widać też listki nowe rosną. Ten się też dopiero rozwija, albo go, no nie wiem, albo go tego coś pokrzywiło. Możliwe, że coś mu nie pasuje, ale tam już następny widać, że jest. Ten potosek sobie fajnie rośnie. To jest jakiś coś gold, tylko nie pamiętam jak. Ten też elegancko rośnie. To są różne gatunki. Ten jest różny, ten jest różny, ten jest różny. Ten też się już przyjął, tu widać nowe listki są. No i tu jak widzicie nowy listek rośnie z monsterki.
No. Ta roślinka tylko się miałem, dwie, jedną, jedną już wywaliłem. Ta jeszcze jakoś tam ledwo coś zipie. Ale chyba też ją wywalę, bo nic nie będzie. Tak coś czuję. No tutaj mięta. Mięta to na pierwszym filmie widzieli, jak, widzieliście, jak wyglądała. Tutaj taki kikut tylko wisiał. Elegancko się odrodziła. Z tej chyba też nic nie będzie. Też nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nie chcę wam tu rzucać nazwami, bo może ta się przyjmie. No ale ta, no nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, jak co czas pokaże. Ta zroślicha elegancko. No. Dobra. Tak to wygląda jak na razie wszystko, całość. Z daleka. No jeszcze może cof, troszkę się cofnę. No tak to na razie wygląda. No mam nadzieję, że mi to całe zarośnie i że będzie git. Dobra. To już naprawdę trzymajcie się i do zobaczyska. Znaczy do usłyszenia. Albo do... No do usłyszenia.